Newsa mam do sprzedania. Początek października. Warszawa. Wilanów.
Stolica?
Stolica. I to Wilanów. Ekozakupy się otwierają.
No co ty?
Pewne info.
Tarda.
Pewne info, pani szanowna.
Witajcie kochani EKOfani. Cieszę się, że Was widzę. Dzisiaj opowiemy o najzdrowszym oleju świata, a mianowicie oleju kokosowym. To nieprawda, że tłuszcze nasycone przyczyniają się do chorób serca. Są i takie tłuszcze nasycone, które serce chronią. Takie tłuszcze znajdziecie w oleju kokosowym, ale musi być jeden warunek, musi być olej kokosowy extra virgin. Jest to produkt bardzo wszechstronny. Można na nim smażyć jak najbardziej. Smażymy tylko i wyłącznie na oleju kokosowym. Ma wysoki punkt dymienia i nie utlenia się. Również można stosować na włosy jako odżywka. Można też zrobić domowy antyperspirant, który nie zawiera aluminium. Jak wiemy, aluminium przyczynia się do rozwoju nowotworów piersi.